Wykorzystaj chwyt jak najlepiej. Aby to zrobić, musisz obciążać go prostopadle do jego powierzchni. Jak to robić? Pokażę Ci. Najczęściej stosowanym oraz najprostszym do prawidłowego obciążania jest nachwyt. Złap go od góry i wygeneruj siłę tak, jakbyś chciał na nim zawisnąć, czyli w dół. Chwyt ma znajdować się w linii między nogami. Jeżeli obrócimy go do góry nogami, mówimy o podchwycie. Chwyć go tak, aby wewnętrzna strona dłoni była skierowana do góry, jakbyś trzymał talerz. Łapy wyrywają, a nogi pchają. Ułatw sobie trzymanie go, podchodząc na nogach tak, żebyś miał go na wysokości pępka. Jeżeli strona chwytna skierowana jest w bok, nazywamy to odciągiem. Siła, którą generujesz, też musi być skierowana w bok. W tym celu wychyl swoje ciało w kierunku działającej siły. Jeżeli chwyt obrócony jest do Ciebie, łapiemy go w tak zwane plecy. Jest to wariant odciągu, w którym wypychamy się z niego. Ustaw rękę tak, żeby dłoń skierowana była kciukiem w dół i łokciem w bok. Wypór to sposób generowania siły na chwycie tak, żeby wypychać się z niego, opierając na nim dłoń, najczęściej skierowaną palcami na zewnątrz ściany. Obserwuj po więcej praktycznych porad. Trzymaj się!